Nam strzelać nie kazano, wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole, liście harmat grzmiało, artylerii ruskiej ciągną się szeregi, prosto długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza przybieg mieczem skinął, jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, długą czarną kolumną, jako lawa błota, nasypana iskrami bagnetów jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała wąska, zaostrzona, jak głaz wodzący morze, reduta Ordona. Sześć tylko biała harmat wciąż dymią i świecą, i nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą, nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Patrz, ten granat w sam środek kolumny się nurza, jak fale bryła lawy, pułk dymem zachmurza, pęka śród dymu granat, szybko niebo leci i ogromna łysina wśród kolumny świeci. Najstraszniejsze nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze reduta w środku, jasna od wystrzałów. Najstraszniejsze nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku. Najstraszniejsze nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku, gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci.
Ura, ura, ura! Blisko reduty wrowy walą się na faszynę, kładąc swe tułowy. Już szczepią się na białych palisadach wałów, jeszcze reduta w środku jasna od ostrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska, wrzucony motyl błyska, mrowiego naciska. Zgasła, tak zgasła reduta, czyż ostatnie działo strącone z łoża w piasku paszczę zagrzebało. Gdy godzinę wołano, dwa z koła palabi, gdy oddechy dym tłumi, trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów, wre żołnierza czynność, na koniec bez rozkazu pełnia swą powinność, na koniec bez rozwagi, bez szczucia pamięci, żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała, nie znalazła i żołnierz pobladnął, nie znalazłszy ładunku, już bronią nie władnął. Pociemniało mi w oczach, a gdy łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił mój generał. On przez lunetę wspartą na moim ramieniu długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu.
Na koniec rzekł, stracona. Takem myślił, a wszamiec nieprzyjaciół kupa już lazła jak robactwo na świeżego trupa. Znasz Ordona, czy znam go? To działo kierował. Nie widzę, znajdę, dojrzę, śród dymu się schował. Lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu, widzę rękę błyskawicę, wywija grozi wrogom, trzyma palną świecę. Biorą go, zginął, o nie, skoczył w dół do lochów. Dobrze, rzecze generał, nie oddaj prochów! Tu blask, dym, chwila cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów, harmaty podskoczyły i jak wystrzelone toczyły się na kołach loty zapalone. Nie trafiły do swoich panew i dym wionął prosto ku nam i w gęstej chmurze nas ochłonął. I nie było nic widać prócz granatów blasku i powoli dym rzedniał, opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę, wały, palisady, działa i naszych garstka i wrogów gromady. Wszystko jako sen znikło, tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży, rozjemcza mogiła. Tamci, co bronili i ci, co się wdarli, pierwszy raz spokój szczery i wieczny zawarli. Tam zagrzebane tylu set ciała, imiona, dusze gdzie? Nie wiem, lecz wiem, gdzie dusza Ordona. Karząc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę. On będzie patron szańców, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte, jak dzieło tworzenia.
Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? Nie, on siedzi o 500 mil na swej stolicy, król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał, 1000 matek opłakuje dzieci. Skinął, padają knuty od Niemna do Chiwy. Mocarzu, jak Bóg silny, jak szatan złośliwy. Gdy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, bo się ukradł i skrwawił synu Wasilowy.